Dzień dobry. Dzisiaj powrócę jeszcze do wydarzeń z dnia 6 stycznia 2021 roku, albo może raczej powinnam powiedzieć do wydarzeń i do obrad komisji, która zajmowała się badaniem wydarzeń z dnia 6 stycznia. Oczywiście wiadomo, że ta komisja to jest komisja złożona z demokratów, ale również z RINOs tak zwanych. Wiadomo, że wszystkie zeznania w tej komisji i w ogóle fakty przedstawione zupełnie mijały się z rzeczywistością i wszyscy są bardzo niecierpliwi, jeżeli chodzi o to, jak długo musimy czekać na to, żeby prawda ujrzała światło dzienne, ale powoli, powoli, powoli dochodzimy do tego momentu, gdzie coraz więcej brudów tak zwanych wypływa na wierzch. A ja dzisiaj powołuję się na artykuł między innymi z Epoch Times, w którym zostało to opisane, ale również inne źródła o tym donoszą. Tak więc, jak wiadomo, Donald Trump wielokrotnie twierdził, że nawoływał, żeby na Kapitolu znalazła się Gwardia Narodowa w celach oczywiście ochrony Kapitolu. Te jego nawoływania zostały zignorowane. Wiadomo, zostały zignorowane z tego powodu, że po prostu była to cała wielka operacja psychologiczna i operacja przeciwko niemu. Były to skoordynowane próby wrobienia Donalda Trumpa w te wszystkie wydarzenia. Tak więc to wszystko było odgórnie zaplanowane, że taka pomoc nie zostanie zaakceptowana od Donalda Trumpa. I otóż co się okazuje? Okazuje się, że pani Liz Cheney i jej komisja, a pani Liz Cheney oczywiście jest to ta pani widoczna teraz na ekranie po prawej stronie. Otóż pani Liz Cheney i jej komisja fałszywie twierdziły, że nie mają żadnych dowodów na poparcie twierdzeń urzędników Donalda Trumpa, że Biały Dom zażądał wysłania 10 tysięcy żołnierzy Gwardii Narodowej. Komitet do badań wydarzeń 6 stycznia stłumił dowody na to, że prezydent Donald Trump nawoływał do wysłania 10 tysięcy żołnierzy Gwardii Narodowej do ochrony stolicy kraju. Wynika to z wcześniej ukrytej transkrypcji uzyskanej przez The Federalist.
Liz Cheney i jej komisja fałszywie twierdzili, że nie mają żadnych dowodów na poparcie twierdzeń urzędników Donalda Trumpa, że Biały Dom zakomunikował chęć zatrudnienia 10 tysięcy żołnierzy Gwardii Narodowej. W rzeczywistości wczesna transkrypcja wywiadu przeprowadzonego przez komisję zawierała dowody z kluczowego źródła, że właśnie takie nawoływania ze strony Donalda Trumpa miały miejsce. Wywiad, w którym Liz Cheney uczestniczyła, był dotychczas ukrywany przed publikacją. Pierwsza transkrypcja wywiadu zastępcy szefa sztabu Antoniego Ornato z komisją została przeprowadzona, wywiad ten został przeprowadzony 28 stycznia 2022 roku i w tym właśnie wywiadzie pan Antoni Ornato powiedział pani Liz Cheney i jej śledczym, że podsłuchał, jak szef sztabu Białego Domu Mark Meadows namawiał panią burmistrz Waszyngtonu Muriel Bowser, aby zażądała jak największej liczby krajowych strażników, których potrzebowała, aby chronić miasto w dniu 6 stycznia. Zeznał również, że prezydent Donald Trump sugerował, że do utrzymania pokoju na wiecach i spokoju na protestach zaplanowanych na 6 stycznia potrzebnych będzie około 10 tysięcy ludzi. Ornato opisał także frustrację Białego Domu związaną z powolnym rozmieszczaniem pomocy przez pełniącego obowiązki sekretarza obrony Christophera Millera w dniu 6 stycznia 2021 roku. Komisja nie tylko nie scharakteryzowała dokładnie wywiadu, ale także ukryła transkrypcję przed publicznym wglądem. Oczywiście, jak wygodnie, oni bardzo lubią utajniać dowody. Co więcej, sojusznicy komisji zaczęli publikować historie, a nawet można powiedzieć teorie spiskowe na temat pana Antoniego Ornato przed kolejnymi wywiadami z nim. Ornato był zawodowym urzędnikiem tajnych służb, który został przydzielony do stanowiska bezpieczeństwa w Białym Domu. Liz Cheney często przekierowuje sceptyków jej śledztwa i jej dochodzenia na stronę internetową rządowego biura wydawniczego, która według pani Liz Cheney zamieściła transkrypcję i dokumenty i, jak to ona powiedziała, skrupulatnie przygotowany, skrupulatnie opracowany raport końcowy. Strona ta zawiera dokumenty potwierdzające twierdzenia Liz Cheney i innych entuzjastów ruchu antytrumpowego. Jednakże na tej stronie opublikowanych jest tylko mniej niż połowa z 1000 wywiadów, które zostały przeprowadzone przez komisję.
Nie jest jasne, ile z nieujawnionych transkrypcji zawiera informacje uniewinniające Donalda Trumpa. Dokumenty te potwierdzają raczej narrację komisji niż prawdę o wydarzeniach, które miały miejsce przed 6 stycznia i dnia 6 stycznia, powiedział kongresmen Barry Loudermilk, przewodniczący podkomisji do spraw nadzoru administracji Izby Reprezentantów. Była komisja specjalna J6 najwyraźniej zataiła przed obywatelami amerykańskimi krytyczne zeznania pana Antoniego Ornato, ponieważ były one sprzeczne z ich z góry ustaloną narracją. Zeznania pana Ornato potwierdzają to, co przez cały czas powtarzał pan Mark Meadows. Prezydent Donald Trump w rzeczywistości zaoferował 10 tysięcy żołnierzy Gwardii Narodowej w celu zabezpieczenia Kapitolu, co zostało odrzucone, powiedział republikanin ze stanu Georgia. Jego podkomisja dokonuje przeglądu prac komisji z 6 stycznia, której zarzuca się inne nieetyczne zachowania kosztem rzetelności, a także zmowę z innymi demokratami mającymi na celu ściganie przeciwników politycznych. To tylko jeden przykład ważnych informacji, które była komisja specjalna ukryła przed opinią publiczną, ponieważ były sprzeczne z tym, w co Amerykanie chcieli wierzyć, powiedział Loudermilk. I właśnie dlatego moje śledztwo ma na celu odkrycie wszystkich faktów bez względu na wynik. 6 stycznia pracownik komisji zapytał pana Antoniego Ornato: jeśli chodzi o oświadczenie Gwardii Narodowej o posiadaniu 10 tysięcy żołnierzy lub jakiejkolwiek innej liczby żołnierzy, czy przypominasz sobie jakąkolwiek dyskusję przed dniem 6 stycznia na temat tego, czy i ile żołnierzy Gwardii Narodowej ma zostać rozmieszczonych 6 stycznia? Na to pan Ornato zaskoczył komisję, zauważając, że pamięta rozmowę Marka Meadowsa i Bowser, rozmawiał z nią przez telefon i chciał się upewnić, że ma wszystko, czego potrzebuje, powiedział śledczym Ornato. Tak więc miała miejsce dyskusja pomiędzy panem Markiem Meadowsem a panią burmistrz Waszyngtonu i chciał on się wtedy podczas tej rozmowy upewnić, że będzie miała całą pomoc, której potrzebuje.
Pan Anthony Ornato powiedział, że Biały Dom w związku z dniem 6 stycznia obawiał się, że grupy lewicowe zderzą się z protestującymi przeciwko Trumpowi i że nikt w Białym Domu nie spodziewał się zamieszek na Kapitolu. Antifa i inne ugrupowania lewicowe planowały protesty na ten sam dzień. W następstwie protestów publicznych grupy lewicowe brały udział w brutalnych atakach na zwolenników Donalda Trumpa. Mark Meadows chciał wiedzieć, czy potrzebuje więcej strażników, zeznał Anthony Ornato. I pamiętam, że pojawiła się dokładnie liczba 10 tysięcy. Anthony Ornato miał rację. Bowser odrzuciła ofertę, prosząc jedynie o kilkaset policjantów Gwardii Narodowej, kilkaset żołnierzy Gwardii Narodowej i wymagając od nich jedynie służby w ograniczonym zakresie, mówiąc: żaden personel Gwardii Narodowej Waszyngtonu nie będzie uzbrojony podczas tej misji i w żadnym momencie personel ani aktywa Gwardii Narodowej nie będą zaangażowane w inwigilację krajową, przeszukiwanie lub zatrzymywanie obywateli amerykańskich. Napisała Bowser w swoim piśmie zwracającym się do Gwardii Narodowej. Bowser była zagorzałym krytykiem wysiłków republikanów mających na celu ograniczenie zamieszek lewicowych działaczy politycznych w amerykańskich miastach podczas pełnego przemocy lata w 2020 roku. Wiadomo, chodzi tutaj o zamieszki BLM. Decyzja pani Bowser o odmowie pomocy Białemu Domowi nie zakończyła wysiłków zespołu Donalda Trumpa na rzecz zabezpieczenia przed protestem. Kiedy burmistrz Waszyngtonu odrzuciła ofertę Trumpa dotyczącą 10 tysięcy żołnierzy, Anthony Ornato powiedział, że Biały Dom zażądał wysłania sił szybkiego reagowania z Departamentu Obrony, gdyby było to potrzebne. Jedyną rzeczą, jaką pamiętam w przypadku Departamentu Obrony i Gwardii Narodowej, było to, że chociaż burmistrz nie chciała już więcej Gwardii Narodowej w Waszyngtonie, złożono wniosek o utworzenie, z braku lepszego określenia, sił szybkiego reagowania na miejscu Joint Base Andrews, ponieważ była to instalacja wojskowa. Powiedział śledczym Ornato we wcześniej nieopublikowanym wywiadzie. Pamiętam, jak komendant Meadows rozmawiał na ten temat z Departamentem Obrony. Pamiętam, jak Chief Meadows dał mi znać. W Joint Base Andrews miała znajdować się Gwardia Narodowa na wypadek, gdyby potrzebowali więcej. My będziemy. Burmistrz będzie ich potrzebować, upewnimy się, że tam są. Meadows Obawiał się, że Waszyngton nie będzie przygotowany na wielkość tłumu protestującego przeciwko kontrowersyjnym wyborom 2020 roku. Komisja z 6 stycznia uniemożliwiła śledztwo w sprawie przygotowań lub braku przygotowań spikerki Izby Reprezentantów Nancy Pelosi do zapewnienia bezpieczeństwa Kapitolu, więc nie jest jasne, czy była ona tak samo zaniepokojona utrzymaniem pokoju jak Meadows i Biały Dom Trumpa. Z zeznań wynika, że po włamaniu na Kapitol Biały Dom Donalda Trumpa wezwał do natychmiastowej pomocy pełniącego obowiązki sekretarza obrony Christophera Millera i poczuł się sfrustrowany powolnym dostarczaniem tej pomocy. Więc pamiętam, jak szef powiedział: hej, dzwonię do sekretarza obrony, żeby sprowadził tu siły szybkiego reagowania, powiedział Anthony Ornato. Później powiedział: i wtedy pamiętam, jak wódz powiedział Millerowi: zabierz ich tutaj, ściągnij ich tutaj, żeby teraz zabezpieczyli Kapitol. Jeszcze później powiedział: wiesz, gdzie jest Gwardia Narodowa? Dlaczego nie? Wiesz, musimy przejąć nad tym kontrolę. Kilka dni wcześniej Liz Cheney w tajemnicy zaaranżowała kampanię uniemożliwiającą Departamentowi Obrony rozmieszczenie środków pomocy w dniu 6 stycznia 2021 roku. Anthony Ornato opisał usilne wysiłki Meadowsa mające na celu przyspieszenie rozmieszczenia Gwardii Narodowej przez Departament Obrony. Za każdym razem, gdy Meadows pytał, co to tak długo trwa, odpowiadano mu, że to nie jest takie proste i ciągle pojawiały się wymówki. Liz Cheney ukryła to zeznanie i zamiast tego stwierdziła w swoim raporcie, że prezydent Trump nigdy nie wydał żadnego rozkazu rozmieszczenia Gwardii Narodowej 6 stycznia ani żadnego innego dnia. Nie polecił też żadnej federalnej agencji egzekwowania prawa pomocy. W jej raporcie odnotowano, że sekretarz obrony ostatecznie rozmieścił gwardię. Chociaż dowody wskazują na prawdopodobne nieporozumienie między członkami kierownictwa cywilnego Departamentu Obrony, które miało wpływ na termin rozmieszczenia żołnierzy, komisja nie znalazła żadnych dowodów na to, że Departament Obrony celowo opóźniał rozmieszczenie Gwardii Narodowej. Komisja specjalna przyznaje, że niektórzy w departamencie mieli autentyczne obawy i zalecali ostrożność, że prezydent Trump może wydać nielegalny rozkaz użycia wojska w celu wsparcia swoich wysiłków na rzecz unieważnienia wyborów.
Liz Cheney nigdy nie odniosła się do skutków swojej potajemnie zorganizowanej kampanii, mającej na celu uniemożliwienie Millerowi podjęcia działań przed protestem z 6 stycznia 2021 roku. Nowe dowody potwierdzają wcześniejsze doniesienia, że Liz Cheney potajemnie spiskowała z prokurator okręgową Fani Willis, która oczywiście jest również bardzo popularna ostatnio, w procesie ścigania republikanów w hrabstwie Fulton i że postrzegała to jako platformę umożliwiającą jej wskrzeszenie swojej kariery politycznej. Opis wydarzeń przedstawiony przez Ornato pokrywa się również z zeznaniami Kasha Patela, byłego szefa sztabu pełniącego obowiązki sekretarza obrony podczas przesłuchania przed Sądem Najwyższym Colorado w sprawie wysiłków demokratów mających na celu ograniczenie możliwości głosowania Amerykanów na wybranego przez siebie kandydata. Sąd w Colorado stwierdził, że zeznania Patela dotyczące upoważnienia Trumpa do co najmniej 10 tysięcy żołnierzy Gwardii Narodowej były nielogiczne i całkowicie pozbawione jakichkolwiek dowodów. Ponieważ informacje te zostały utajnione przed opinią publiczną przez komisję z 6 stycznia, Sąd Najwyższy Colorado niesłusznie odrzucił te dowody. Liz Cheney i jej komisja w swoim raporcie końcowym poświęcili 2000 słów bezpodstawnej teorii spiskowej, według której prezydent Trump siłował się z agentem służb specjalnych, służb tajnych, chcąc dostać się na Kapitol. Tę historię opowiedziała Cassidy Hutchinson, widoczna właśnie teraz na ekranie po lewej stronie, która zeznawała przed komisją. I jest to również przyjaciółka pani Liz Cheney oraz główny świadek wraz z innymi historiami opowiedziała również taką historię i te historie były kwestionowane przez naocznych świadków, no ale niestety w raporcie się znalazły jako dowody. Anthony Ornato również zaprzeczał, że do takiego wydarzenia doszło w swoich zeznaniach. Zapytany, czy kiedykolwiek słyszał coś o decyzji Donalda Trumpa o tym, żeby udać się tego dnia na Kapitol, Anthony Ornato powiedział, że nie. Powiedział, że Donald Trump przejechał obok poprzedniego wiecu, nad innym wiecem przeleciał i że wcześniej zdecydowano, aby nie brał udziału w żadnych wydarzeniach w tym dniu. Później Hutchinson twierdziła, że Anthony Ornato był źródłem jej dramatycznej opowieści o tym, że Donald Trump zarekwirował pojazd prezydencki i zażądał zabrania go na Kapitol. Inne źródła Secret Service również zdecydowanie odrzuciły tę dziwaczną tezę. Tak więc brudy wychodzą, wypływają na wierzch i dowiadujemy się o już większej ilości spraw, które zostały przez RINOs i przez demokratów zakopane tak, żeby się nigdy nikt o nich nie dowiedział, ale oczywiście o prawdzie się dowiemy. Na dzisiejszy dzień to ode mnie wszystko. Do następnego razu.